Dzisiaj naszym gościem jest Magda Prokopowicz, głównie znana jako prezes Fundacji Rak'n'Roll, no i można powiedzieć jako ikona kobiet chorych na raka. No i pewno pytanie, które ci już było wielokrotnie zadawane i pewno masz dość odpowiadania, ale są osoby, które pewno nie czytały jeszcze o tobie albo cię nie słyszały. Jak ty sama dowiedziałaś się o tym, że jesteś chora?
Jak miałam dwadzieścia siedem lat, znalazłam sobie guzek piersi, kąpiąc się pod prysznicem. No i właściwie pierwsze podejrzenie okazało się być słuszne. Natychmiast wizyta u onkologa, natychmiast operacja. No, bardzo dramatyczny moment, bo zaraz po, po pierwszej operacji, jeszcze zanim wybudziłam się z, z narkozy, przyszedł lekarz i, i, i powiedział mi o tym, że jest to rak złośliwy, natychmiast musimy rozpocząć dalsze leczenie.
Narkozy? Ty miałaś takie doświadczenie, że bardzo wcześnie straciłaś rodziców, którzy też byli chorzy na raka i myślę, że to jest coś takiego, co każe myśleć w takim momencie, że trudno mieć nadzieję.
Właśnie w momencie, kiedy dowiedziałam się o tym, że to jest rak złośliwy, to właśnie wyrosły mi w głowie wszystkie te wspomnienia i no, schemat myślenia, który wtedy miałam w głowie, że właściwie nie, to już jest koniec, ponieważ rodzice się leczyli faktycznie i no, ja to wspominam jako drogę przez mękę. Całe leczenie było takim właściwie procesem prowadzącym do śmierci. I długo,
Ty miałaś piętnaście lat, tak? Kiedy zmarł tata?
tak, czternaście jak zmarł tata, osiemnaście jak zmarła mama. I właściwie do czasu diagnozy bardzo uciekałam od tego tematu i, i jakoś go gdzieś tam zakopałam głęboko. Zupełnie nie przeżyłam tego i no, jakby wszystko powróciło jak taki odtwarzający się film w momencie, kiedy usłyszałam, że jest to rak.
Teraz jesteś taką osobą, która daje większości ludzi, którzy są chorzy, nadzieję, ponieważ nowotwór złośliwy zdiagnozowano u ciebie ileś lat temu. Rokowania nie były dobre. Ty nie tylko, że żyjesz, ale przede wszystkim pomagasz innym. Jesteś bardzo aktywna, starasz się, ten, żeby twoje życie dawało jeszcze, jeszcze nadzieję innym. W międzyczasie urodziłaś dziecko, choć właściwie graniczyło to z cudem. Skąd w tobie ta siła?
Właściwie no, trudno mi odpowiedzieć na to pytanie jednoznacznie, ale no, droga nie była prosta i była dosyć zawiła i oczywiście to nie było tak, że ja od początku, jak słyszałam, że mam raka właśnie, to byłam radosna i kipiąca radością. Właściwie od, od tych ośmiu lat trwa taki żmudny proces, kiedy na początku uciekałam od tej choroby, uciekałam od leczenia, uciekałam od przyjaciół, od rodziny, aż doszłam do takiego momentu faktycznie, kiedy zrozumiałam, że no albo się poddam temu wszystkiemu i wejdę na drogę depresji i użalania się nad sobą i robienia właściwie z siebie ofiary tej choroby, no albo drugą alternatywą jest to, że wykorzystam to do czegoś dobrego. Ta choroba mi bardzo wiele zabrała, ale też dzięki temu, co czułam, bardzo dużo dała, bo, bo właściwie wszystko to, co się dzieje w tej chwili, też jest bardzo dobre dla mnie i, i, i też no, wszystkie te działania fundacji yy, służą temu, żeby pokazać, że właśnie można, że nie zawsze ta droga musi być dramatyczna i nie musi prowadzić natychmiast do śmierci.
Ty z racji tego, że chorujesz tak długo, byłaś pacjentką bardzo wielu lekarzy i pewno spotykałaś się z bardzo różnymi diagnozami, prawda? Że często ci mówiono, że jest ci dana jakaś tam ilość życia, albo słyszałaś diagnozy, które są takie, które no nie nastrajają optymistycznie i wręcz przeciwnie. Sama kwestia nawet posiadania dziecka była też taką kwestią, że różni lekarze zupełnie inaczej przedstawiali ci szansę na, na posiadanie zdrowego dziecka.
Mhm. Tak, to pierwszy lekarz właściwie kazał mi się modlić. Kolejni, no jak byłam w ciąży, no to właściwie większość lekarzy zalecała mi natychmiastową aborcję. Nie zawsze lekarze, nie wszyscy chcieli mówić o, o diagnozach, o rokowaniach od samego początku. Miałam taki moment, że strasznie chciałam wiedzieć, ile mi zostało. No i, i, i właśnie osiem lat temu słyszałam, że zostało mi dwa lata.
Teraz z kolei mam taką panią doktor, która jakoś mnie tak pozytywnie nastraja, która mówi, że no tak przekroczyłam statystyki i żebym się nie zastanawiała nad tym, ile mi zostało, tylko żyła tak, jak żyję. No tutaj też właśnie te, te magiczne słowa, zdania lekarza mają kluczowe znaczenie dla pacjenta. Znaczy dla pacjenta, który długo już choruje, mniejsze, natomiast w tej początkowej fazie faktycznie to jest...
No właśnie, czy dać nadzieję, bo ja myślę, że jest ta taka szkoła, mówi się, że to tak jak w Ameryce, prawda, że, że pacjent musi być świadomy tego, co go czeka i tego, tego najgorszego, tak?
Mhm. Mhm.
No ale właściwie też lekarz może się no, mylić, tak?
Mhm.
No, taki, takie powiedzenie komuś, no zostało panu najwyżej pół roku życia, no brzmi jak wyrok i ktoś może nie mieć też siły, żeby walczyć.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale z drugiej strony no, pacjent też powinien wiedzieć, jeżeli jest dojrzałą osobą, dorosłym człowiekiem, chce swoje sprawy uporządkować, powinien wiedzieć.
Mhm.
To bardzo chyba trudne jest i dla lekarza, tutaj sobie możemy gdybać, jaką decyzję podjąć, ale ty się spotykałaś jaką częściej, z jaką częściej postawą lekarzy? Czy uciekają od takich odpowiedzi, czy też starają się tak właśnie asertywnie odpowiedzieć?
Yy. U mnie uciekali zdecydowanie. Ja no, zachorowałam, jak miałam dwadzieścia siedem lat, w związku z czym myślę, że dla większości lekarzy też to była bardzo trudna rozmowa, żeby młodej kobiecie powiedzieć o tym, że no, zostało ci właśnie tyle i tyle. Natomiast ja z kolei jestem zwolenniczką tego, żeby oczywiście mówić prawdę, ale można dać nadzieję, ponieważ tak naprawdę wiele rzeczywistych przypadków świadczy o tym, że właśnie no, ktoś miał tam wyznaczony rok życia czy parę miesięcy, a żył znacznie dłużej też. Ja myślę, że już na świecie właściwie każdy wie o tym, jak ogromną, ogromne znaczenie w tej chorobie ma psychika jednak, że czasami osoby, które sobie założą taki cel, że na przykład, nie wiem, chcę doczekać do komunii córki, to faktycznie żyją do tej komunii córki, tak? Także gdzieś tam ta siła woli ma ogromne znaczenie i według mnie zabieranie na dzień dobry tej nadziei jest bardzo okrutne. Ja, tak jak mówię, no, rzadko spotykałam się z taką jednoznaczną diagnozą, a też uważam, że w ogóle słowo rak właśnie jeszcze cały czas dla ludzi ma tak ogromny ciężar, że nawet nie trzeba dopowiadać, ile zostało, bo każdy już myśli, że to właściwie koniec.
Ma pani raka, jest już wyrokiem, tak?
Tak, tak. Mhm, mhm.
Słowo, którego, którego ludzie się boją.
Tak, choć tak naprawdę umieralność na raka jest dokładnie taka sama jak na cukrzycę, natomiast na słowo cukrzyca nikt nie reaguje poważnie, bo właściwie większość z nas myśli, że to jakaś banalna choroba i niejednokrotnie jest ta choroba dużo y, cięższa niż nowotwór.
Raz właściwie też jak się popatrzy na to, że osoby, które w jakimś etapie przetrwają i żyją i walczą, to jednak ten rozwój medycyny, on w ciągu tych ośmiu lat, kiedy ty się leczysz, też rozwój medycyny też nastąpił ogromny.
Tak, właśnie to jest też, że ja na początku, jak dowiedziałam się o tym, że mam raka, to Uruchomiłam ten schemat myślenia sprzed dziesięciu lat, kiedy moja mama chorowała i faktycznie to leczenie było strasznie uciążliwe i no, ze skutkiem takim, a nie innym. Natomiast jak zaczęłam się leczyć, to okazało się, że no, nawet takie zakładanie, mówienie, sugerowanie pacjentowi o tym, że koniecznie muszą być skutki uboczne tego leczenia, nie jest moim zdaniem do końca dobre, dlatego że ja na przykład brałam tych chemii już tam cykli siedem osiem i nigdy nie wymiotowałam, nigdy nie miałam nudności. No, wypadają mi włosy, tak, ale wiem, że też nie wszystkim wypadają włosy, nawet przy tych najcięższych chemioterapiach. Także faktycznie ten rozwój medycyny jest gigantyczny i można z zaawansowaną chorobą żyć bardzo długo. Ja od czterech lat mam przerzuty do kości i do wątroby, do kości praktycznie wszędzie i no, złamałam sobie tylko udo, nic więcej, w związku z czym...
Ja pamiętam, jak ty wysiadałaś z samochodu i szłaś o kulach i wyglądałaś tak, jakbyś właśnie wróciła z nart, gdzie sobie uszkodziłaś nogę. Ja mówię, co się stało? A ty mówisz, no właśnie miałam zakładane śruby i dlatego muszę chodzić o kulach.
Mhm.
Chodziłaś bardzo szybko.
Tak, jakoś zgrabnie przeszła rehabilitacja. Też okazuje się, że właśnie współczesna medycyna dysponuje jakimiś tam spojeniami, które jakby całkowicie zabezpieczają tą nogę. Nawet wczoraj miałam rentgen robiony tego złamanego miejsca. Wszystko się zrosło. No, brzmiało to jakoś też tragicznie na początku, bo nogę złamałam faktycznie schodząc normalnie ze schodów. Nie były to niestety jakieś wariactwa na nartach czy na snowboardzie. No ale myślę, że na tyle, ile mam zmian w sobie, w kościach, to no, gdyby właśnie nie leki, które przyjmuję, to pewnie no, musiałam chodzić w jakimś gorsecie, bo trochę jestem porcelanową laleczką. A póki co żyję normalnie.
Jeździsz samochodem, chodzisz po mieście, wyjeżdżasz na wakacje.
Jeżdżę samochodem. Tak, synek czasami skoczy na mnie, bo chce się przytulić i na szczęście też nie rozpadam się na kawałeczki.
Dla mnie udział w, w akcji Metamorfoz był wielką lekcją, wielką lekcją pokory, ale też w, jako osoby zajmującej się wizerunkiem, stylizacją, zetknęłam się z czymś zupełnie nowym. Na przykład dowiedziałam się od ciebie, że kobiety, które przeszły przez amputację piersi, nie mogą nosić sukienek z dekoltem, ponieważ nawet jeżeli noszą, mają protezy piersi, to one są tak zbudowane, że właściwie powinny być dekolt dość zabudowany i że kobiety, które chorowały na raka, w związku z tym na przykład nie mogą się ubrać na jakąś większą galę czy na wieczór, ponieważ większość sukienek jest tak pomyślana przez projektantów, że ten dekolt jest, albo jest to sukienka na ramionczkach i właściwie jest niemożliwe, żeby się ubrać.
Mhm. Tak, to, to tak naprawdę teraz jak to mówisz, to myślę sobie, że mm, To jest kilka prostych zabiegów, tak? Czyli właśnie bardziej zabudowana sukienka, czy też body pod spód, czy też właśnie okulary, które proponujesz, jak nie ma brwi i rzęs. I można sobie to wypracować. Natomiast faktycznie dla kobiety, która no dopiero co zderza się z tą rzeczywistością, mogą takie małe rzeczy urosnąć do ogromnego problemu, tak? Bo chce wyjść na basen, nie ma kostiumu, nie chce się pokazać, bo no właśnie chce wyjść na wieczorową, nie wiem, na wesele, na imprezę, no nie ma sukienki i, i, i leży czy siedzi przed lustrem, płacze, że ona nie może nigdzie wyjść, bo, bo źle wygląda. Tak? Też przypominam sobie moją mamę właśnie, która no, wpadła w absolutną taką dziurę negatywnego myślenia na ten temat, że ona fatalnie wygląda, uciekała przed zdjęciami, więc faktycznie to, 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 to wszystko, co, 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 co yy, zaobserwowałaś i co określamy mianem yy, błahych, jest błahe wtedy, kiedy to już jest jak, w jakiś sposób opanowane przez nas, tak? Bo no nie wiem, ja mam w tej chwili kilka, właściwie cała moja, moja garderoba jest taka, że czuję się komfortowo we wszystkich ubraniach i, i jakby atrakcyjnie i wyraziście i tak jak lubię. Natomiast no, musiałam też um, przejść przez ten moment. Nie każda kobieta też ma taką, że tak powiem, dryg do dobierania sobie. I kilka takich właśnie prostych wskazówek daje jej bardzo ważną lekcję też. Ja zaobserwowałam, że bardzo wiele kobiet, które tracą włosy, wyglądają przepięknie, przepięknie bez tych włosów, bo mają wyraziste oko, rysują się usta. To, że no, noszą te, czasami w tych perukach wyglądają dużo gorzej niż, niż bez tych włosów. Tak, oczywiście.
No ale wiesz, ogromnej odwagi, żeby pokazać się światu bez włosów i myślę, że, że inni ludzie są na to za bardzo przygotowani.
No właśnie, to jest taki temat właśnie. Tak jak ja teraz chodzę w peruce głównie właśnie ze względu na Leosia, to faktycznie jest też tak, że, że ten świat zewnętrzny nie jest gotowy na to, a tak naprawdę przecież czy w tych włosach, czy ja w tych jestem tą samą osobą, prawda? To jest tylko i wyłącznie peruka, nie zmieniam się, nie przechodzę w inne ciało i nie jestem inną osobą.
Ja pamiętam, że ten pierwszy moment, kiedy cię poznałam, miałaś włosy wtedy. <laughs> Miałaś włosy i potem zdjęłaś perukę i pamiętam ten moment mojego takiego zażenowania, że ja nie wiem, jak się, jak się zachować, tak?
Tak, tak.
Że dopuściłaś mnie do jakiejś takiej intymnej sytuacji, w której ten, ty, ty, ty jakoś bardzo potrafiłaś to zaaranżować.
Tak.
Ty w ogóle często przez poczucie humoru załatwiasz jakieś sprawy. Pamiętam też <laughs> taki moment, kiedy, kiedy mnie zaszokowałaś, ale jednocześnie ty mnie pomogłaś, żebym ja się znalazła w sytuacji, kiedy mówiłaś, że sztuczne piersi, one wydawają jakieś dźwięki i zaczęłaś <laughs> pykać natychmiast w tych piersiach i śmiejąc się i właściwie też dając mi wtedy możliwość jakiegoś zachowania się, ale nie, nie wszyscy tak potrafią.
Tak, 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 tak. No tak, to jest, to jest właśnie to, że, że w zależności od sytuacji, w zależności od rzeczywistości, w której się znajdujesz, no też zaczynasz z nią obcować, no właśnie chociażby poprzez śmiech i, i, i takie No, bo nie można być, żyć w dramacie przez cały czas, tak? Właściwie te, to poczucie humoru właśnie w takich sytuacjach jest mm, chyba niezbędne. To też jest tak, że na przykład mnie bardzo wiele kobiet, które przychodzą do nas na różne spotkania, zaciąga do jakiegoś pokoju i mi pokazują swoje piersi na przykład nowe, zrobione, zrekonstruowane, tak? Na początku to też było dla mnie <laughs> jednak ciężkie, bo też padają słowa zachęty do dotykania tych piersi. No, to, to, to jest intymne, tylko że faktycznie mm, dla kobiety, która na co dzień z tym obcuje, to się staje przedmiotowe, tak? Zaczynasz się cieszyć tym, co dla innych może być um, trudne, ale myślę, że dzięki temu też, no nie tylko ja, bo to myślę, że wiele kobiet chorych oswaja właśnie to, tą swoją grupę znajomych, rodziny z tym tematem.
Nowotwór jest chorobą, która zmienia fizycznie. A jak twój syn reaguje na to, że zmieniasz peruki, raz masz włosy, raz nie? On już zaczyna wchodzić w ten wiek, kiedy zaczyna być świadomy twojej choroby. Jak z nim o tym rozmawiasz?
Właśnie w tej chwili próbuję, właściwie uczę się, jak z nim rozmawiać obecnie, bo wydawało mi się do niedawna, że wprowadzam go naturalnie w ten świat, że żyjemy, ja nie ukrywam, że nie mam włosów, natomiast faktycznie jego zderzenie ze światem zewnętrznym powoduje, że bardziej ten świat zewnętrzny zauważa zmianę moich fryzur. I staram mu się to, staram się go nie okłamywać oczywiście, ale w miarę pozytywnie to przedstawiać, czyli że tak, że mamusia walczy z poważną chorobą. Niektórzy umierają na tą chorobę, ale niektórzy żyją. Z tym, że on jest jeszcze też w takim wieku, że nie mogę z nim przeprowadzić poważnej rozmowy na kanapie, tylko właśnie takimi jakimiś małymi wtrąceniami, nawiązaniami pokazywać ten świat. Ale był taki moment, że usłyszał właśnie od swojej rówieśniczki, że twoja mama umrze, bo ma raka. Myślę, że nie do końca jeszcze zdawał sobie z tego, co to jest ten rak, bo dla niego on właściwie z tym rakiem gdzieś tam cały czas obcuje, a nie do końca go nazywaliśmy, także w tej chwili na przykład nie chodzę celowo bez peruki, bo wiem, że dla niego to jest trudny temat, że ta łysa głowa go jakoś tak krępuje. Też jak zakładam perukę, to mówi mi, mamusiu, pięknie wyglądasz i bardzo ważne jest dla niego to właśnie, co mówią inni. Jeśli ktoś mu powie, a twoja mama ładnie wygląda z łysą głową, to pewnie nie dla niego jest to wartościowa informacja. Jak ja sama mówię, to nie do końca go to przekonuje.
Każda matka przeżywa takie stany takiego lęku o siebie, yy, nawet zdrowa, czy coś się może stać i co wtedy z moim dzieckiem. I w takim momencie staramy się strasznie, żeby to dziecko nie zauważyło naszego lęku.
Hmm.
Myślę, że taki lęk w tobie jest cały czas.
Tak, to znaczy te, teraz jest jakoś intensywniejszy. Ja mam takie momenty, kiedy jest bardziej intensywny, mniej intensywny.
No jest, jest to oczywiście najtrudniejszy moment, bo no, chciałabym mu towarzyszyć bardzo długo i najlepiej zajmować się jego wnukami. Natomiast no, i każda, tak jak powiedziałaś, i każda zdrowa mama, no, mogą zdarzyć różne sytuacje, więc też u mnie może o tyle jest to łatwiejsze, że, że w jakiś sposób mogę to przewidzieć, wiedząc o takiej chorobie. No, brakuje mi trochę słów nawet w tym temacie, bo, bo, bo no jest to po prostu trudne. No ma tatę, który może się nim opiekować, ma jednych dziadków. Też często mnie nachodzą takie myśli, żeby pisać jakieś listy do, nie wiem, swojego brata, do bliskich znajomych, że w razie czego, żeby o niego dbali, żeby się z nim widywali, żeby go nie opuścili, ponieważ ja też jak zmarła moja mama, choć byłam dużo starsza, poczułam coś takiego w mojej rodzinie, że ludzie trochę zaczęli tak odchodzić, tak, bo bali się pewnie takiej konfrontacji z dzieckiem, które straciło swoich rodziców, więc no, głęboko gdzieś tam o tym rozmyślam, trudno mi to zwerbalizować i z drugiej strony też no, przecież nie było wiadomo, co ze mną będzie, czy w ogóle ta ciąża przebiegnie dobrze. Przecież też różne wypadki zdarzają się kobietom całkowicie zdrowym, a ja przez całą ciążę brałam chemioterapię. Jak już urodził się zdrowy, całkowicie też nie wiedziałam, ile mi zostało. Jakoś tak pięknie się to układa, że jak skończę w czerwcu pięć lat, które nie wiedziałam, czy było, będzie mi dane, żeby z nim przeżyć, więc ważne jest, żeby skupiać się na tym, co jest tu i teraz, ale też spróbować zadbać o to, no, jeśli się tak zdarzy, że mnie nie będzie przy nim za jakiś czas.
Ty właściwie zaczęłaś funkcjonować tak publicznie jako taka osoba, która, która jest chora, prawda? I jest coś takiego, że taka stygmatyzacja osoby z różnych względów, ale właśnie, że ktoś jest chory, ma raka i trochę tak jakby zatracał swoją płeć, wiek, tylko jest osobą chorą. I ty tak jakbyś też przeciw temu działała.
Mhm. Tak, właśnie kiedy słyszymy, że ktoś jest chory na raka, właściwie staje się on tym rakiem, tak? Przestaje być kobietą, przestaje być żoną, przestaje być matką, osobą pracującą. A wbrew pozorom, jak się przyjrzymy większości osobom chorym, bez względu na to, czy to są mężczyźni, mężczyźni czy kobiety, to są to ludzie świetnie funkcjonujący cały czas, czyli nie są tylko tym rakiem, ale nadal są tą osobą, którą byli wcześniej. Rak, jakby leczenie stało się jednym z elementów składowych i faktycznie to jest taki element, który, z którym ja chętnie walczę, żeby no, na przykład podkreślać kobiecość kobiety, że wcale nie musi ona być utracona w czasie leczenia, tylko wręcz odgruzowana po wielu latach zaniedbywania się.
No, miałyśmy takie przypadki w, w metamorfozach, tak, że jedna z uczestniczek akcji Metamorfozy, nie po to kupiłam sukienkę, żeby umrzeć, powiedziała, że właściwie przed chorobą nie, nie zajmowała się tak swoją kobiecością, swoim wyglądem, było to mniej ważne dla niej, a dopiero odzyskiwanie tej kobiecości po, po chemii stało się jakimś tam ważnym procesem.
Tak. Tak. Mhm.
Ale myślę, że w ogóle takie zagadnienie, to czy, czy choroba ma płeć, tym się mało osób chyba zajmuje, a ja myślę, że w przypadku raka to ma duże znaczenie, ponieważ kiedy rozmawia się z wieloma osobami, to, to ma się takie wrażenie, że w przypadku kobiet, kobiety kiedy słyszą tę diagnozę, no mają powiedzmy nawet uregulowane życie rodzinne, że mają raka, zaczynają się bać nie tylko samej choroby i tego, że, że mogą umrzeć, ale zaczynają się bać, że zostaną same, że utracą urodę i na przykład, że mąż ją zostawi, ponieważ nie będzie miała włosów, czy też będzie miała amputację piersi.
Mhm. Mhm. Mhm.
I że raczej mężczyznom nie przychodzi do głowy takie, że mogą zostać opuszczeni przez partnerkę z tego powodu, że będą mniej atrakcyjni fizycznie. Czyli jednak choroba niestety, nie, niestety, no ale choroba też ma płeć.
No właśnie, to jest też bolesne też tym tematem jakoś zaczynam się w fundacji tak zajmować, że no często kobiety niestety w sytuacji diagnozy zostają same, czy też po jakimś czasie uleczenia, jednak dla mężczyzny to jest zbyt skomplikowane, żeby wspierać taką kobietę.
Że tak jakby kobiety traciły jeszcze więcej.
Natomiast faktycznie mężczyzna chorujący zazwyczaj może liczyć na tą opiekę ze strony żony. Także ten stres jest większy i ta odpowiedzialność jest większa, no bo też ta kobieta zajmuje się nieczęsto, a raczej często dziećmi, które są na przykład pozostawione przez takiego mężczyznę. Także zresztą to jest taki temat, któremu też w tym roku chcemy się jakoś mocniej przyjrzeć jako fundacja. Planujemy kampanię taką skierowaną do mężczyzn, zarówno tych chorujących, jak i właśnie tych wspierających. Mnie to niezmiernie interesuje, jak to może nie statystycznie wynika, ale jak, jak tak naprawdę wygląda ta rzeczywistość, bo faktycznie no na dzisiaj to, to, to co wiemy z różnych tam publikacji, to że dodatkowo faktycznie ta choroba ma jakąś tam płeć.
I że jest tych związków sporo, które się rozpadają z powodu choroby.
Tak, tak. Zresztą,
I to właśnie ze względu na to, że mężczyźni nie wytrzymują choroby kobiet.
tak, zresztą też bardzo mało się mówi o tym, że niestety często choroba nowotworowa idzie w parze na przykład z alkoholizmem mężczyzny, czyli To jest jeszcze w ogóle takie piekło, o, o, o którym sobie nawet nie, nie, no nie wyobrażamy sobie.
Ale co, mężczyzna nie wytrzymuje tej presji chorej kobiety i zaczyna pić, czy nie?
Nie.
Czy, czy...
Często to jest po prostu jakby zastany, tak, że mężczyzna jest wcześniej alkoholikiem, choroba, żona się rozchorowuje, potem ten mężczyzna odchodzi, czy też jest ciężarem dla niej, tak. To jest, nie wiem, jak to statystycznie się układa i czy, czy, czy w ogóle były robione takie badania, natomiast ja obserwuję chociażby po kobietach, które zgłaszają się do fundacji, że często te, te ich domy no, są niestety jeszcze obarczone różnymi innymi problemami. Często jest to alkoholizm. U nas w Polsce no, niestety statystycznie też jest całkiem spora ilość po prostu mężczyzn, którzy są chorzy na alkoholizm.
Mhm. No i teraz Magda, to o czym nie lubisz mówić, czyli trzeba się pochwalić. Jesteś nominowana teraz do trzech ważnych nagród. No. <laughs> Kobiety roku i czego jeszcze?
Eco Walking Style, Kobieta Roku Wirtualnej Polski i Kobieta Roku Twojego Stylu.
I wkrótce akcja, kolejna akcja Metamorfoz, gdzie będziemy zapraszać kobiety, które przebyły chorobę nowotworową do Metamorfoz.
Mhm. Mhm. Panie, to, to jest chyba ulubiona akcja pań, ponieważ już od dłuższego czasu przychodzą regularnie maile. Panie bardzo chcą wziąć udział w tej akcji. Jest to dla nich bardzo, chyba taka najbardziej atrakcyjna akcja fundacji, bo mają okazję przejść pełną metamorfozę taką dwudniową z odpoczynkiem, też z poradami dietetyka, rehabilitanta, no plus to, co dla nich jest najważniejsze, czyli ubranie, dobór odpowiedniego stroju, włosy, make-up, peruka.
Zapraszamy.
Zapraszamy.
Magda, dziękuję za rozmowę poruszającą dla mnie, pomimo tego, żeśmy śmiałyśmy <laughs> też momentami, za to, że, że jesteś.
To ja bardzo dziękuję.